Cześć moi drodzy, z tej strony Emerion, a w dzisiejszym odcineczku zrobimy sobie przegląd motywu dyniowego. A dlaczego? Bo po pierwsze jest pierwszym takim sensownie jesiennym motywem, a ja jestem totalnie jesieniarą, chociaż bardziej jestem zimiarą, ale jesieniarą też jestem. Właśnie muszę ze swoją świeczkę jakąś zapalić, dopiero co wydałem tyle kasy na świeczki zapachowe, muszę sobie jakąś zapalić zaraz. No i w sumie to zrobię w przerwie między <laughs> planem odcinka a e, intrem, w sensie tym a planem odcinka. O, no, to zaraz idę po świeczkę, wracając, ponieważ jest to pierwszy typowo jesieniarowy motyw, a po drugie jest dniowy, a już tak naprawdę Halloween już tuż, tuż, już praktycznie, jak ten odcinek oglądacie, to jest Spooky Month. Także dzisiaj sobie to obejrzymy i co? Nie przedłużamy. Zaczynamy, moi drodzy.
Jesienią, jesienią sady się rumienią, jesienią, jesienią sady się rumienią. Czerwone
No to tak, moi drodzy. Świeczka zapalona. Jest to świeczka, którą ostatnio w sumie, jak się pytałem na moim ulubionym Discord serwerze M S P, jaką świeczkę zapalić, to mi Guga doradził, żeby właśnie tą zapalić, także pali się u mnie Caramel Pecan Swirl. A co do planu odcinka, to standardowo najpierw, e, chociaż może troszkę niestandardowo, bo zazwyczaj były ciuchy i uroda, tym razem będzie uroda, ciuchy męskie i później robienie luczka męskiego, a następnie w tej samej kolejności damskie. I przede wszystkim się skupimy jeszcze na unikatach, <laughs> ponieważ to jest kolejny motyw, tak jak zresztą poprzedni i poprzedni, w którym są unikatowe przedmioty, ograniczone czasowo. Ja sobie ich parę wezmę, bo wyjątkowo, jeśli, przynajmniej jeśli chodzi o męskie, bo już to coś tam podejrzałem, żeby się upewnić, że to serio prawda i znowu dali okazyjne itemy. Jakiś żart nieśmieszny. Ale dobra, już tego tematu dzisiaj nie będziemy poruszać, czy to jest słuszne, czy niesłuszne. Zamiast tego skupimy się na kupieniu tych rzeczy i zrobieniu sobie luczka stricte z tych właśnie przedmiotów, które będą, bo widziałem, że zarówno na urodzie całkiem fajnie to wygląda, a z ciuszków zwykłych też można coś fajnego zrobić. Damskich looków to nawet nie wiem, czy nie parę będzie można ugotować z tego, co oni tam dodali w tym dyniowym motywie. No dobra, to zaczynamy. Męska uroda, moi drodzy, no, w pierwszej kolejności. Zapraszam do oglądania. No dobra, moi drodzy, jeśli chodzi o męską urodę, to w sumie dużo nie ma co oglądać, są takie włoski, ale szczerze, całkiem fajne. Chociaż mam wrażenie, że trochę wysokie czoło, ale poza tym myślę, że spoko. Może bym jeszcze odcień tego koloru rudego zmienił na ten, bo ja o wiele bardziej mi się ten kolorek podoba. I w sumie to już możemy je tak zostawić, tak naprawdę. Będziemy sobie sprawdzać te rzeczy po kolei, tak jak kiedyś, dawno, dawno temu były sprawdzane, jedna po drugiej. No, także to jest uroda, moi drodzy. Fajnie wygląda, mogło być trochę lepiej, ale nie narzekam. Jest okej. Lecimy do sklepu z ubrankami.
No to tak, moi drodzy, lecimy po kolei, tylko sobie może pousuwam nadmiar tych rzeczy, bo ich jest tutaj mnóstwo. I będą nam tutaj zaburzać osąd trochę tych przedmiotów. I na pierwszy rzut taki ładny sweterek z dyniami. Szczerze, śliczny jest, fajny, ja lubię takie swetry. E, ale no dość drogi, tysiąc dwieście dla V I P ów, no to jest kurde niemała cena. Ale naprawdę fajne, a jeśli chodzi o kolorowanie, da się go tutaj, da się go tutaj w całości zmienić. Całkowicie można go sobie w swoich kolorkach ułożyć. Fajna sprawa. Superowo, szczerze mówiąc, ja go zresetuję, bo się będzie mi tutaj mnie kłuł w oczy, bo to są strasznie intensywne kolory. Nie, nie mogę na takie patrzeć, bo sobie oczy wydrapię. Następny sweter, też z dyniami, też fajny. Chociaż I R L raczej już bym takiego nie założył. Ale jest spoko. Chociaż nie, jest jedna rzecz niespoko w nim. Te paski. W sensie, widzicie to? Tutaj są w bok, tutaj też, a tutaj inaczej jest cały, wszystkie są pionowo w dół, na przedramieniu, na rękawie też są pionowo w dół, a na <laughs> ramieniu są bokiem te paski. Kto to projektował? Co mi się teksturka obróciła? Źle się warstwy ponakładały? Nie wiem, co, w czym oni tam w kricie robią, no nie mam pojęcia, co to w ogóle ma być. Byłby fajny, gdyby nie to, bo jak dla mnie to się mega rzuca w oczy. W sensie dla mnie to już jest deal breaker. Chociaż tyle dobrego, że się zawsze dopasowuje do tego, to się... Chociaż nie wiem, czy to plus, czy minus, bo może gdyby się dało zrobić oddzielnie te paski, to może by się to dało jakoś ukryć, no ale się nie da. Ale można generalnie też, no w sumie to wszystko zmienić w nim. Także też spoko sprawa, można go sobie skustomizować. Swój kolor dyń wybrać. Następna sprawa to jest bluza. Pumpkin Spice Everything. True, true. Zgadzam się w stu procentach z tą sentencją. Również jest w całości kustomizowana. Jak się chce, to można nawet usunąć ten napis. To też jest zawsze fajna sprawa, bo nic po nim nie zostaje, a wy macie bluzę na przykład, który wam się podoba, ale nie chcecie tego napisu. To jest mega. Ja zostawiam niezmienione standardowo. Kurde, a byłem ostatnio w konceptowej kawiarni, jeszcze nie mają Pumpkin Spice. Musiałem wypić jakąś herbatę. Co za zgon. No dobra, idziemy dalej. Mm, takie coś. To jest chyba sweter połączony z koszulą i krawatem. Ogólnie fajnie to wygląda. Fajne jest to, że można wszystkiemu znowu kolor zmienić, ale, ale mi się nie podoba trochę to takie koślawe łączenie. Z drugiej strony teraz jak tak widać na tych kolorach nawet standardowych, że jest bardziej wy-, wyblakłe są kolory na tej bazie swetra, a na rękawach są bardziej intensywne. Trochę wygląda jakby taki sweter na Bluetooth. Rękawy podobne, ale jakby z innego mm, przyszyli, nie wiem. Jakby komuś odpadł, a już cztery razy prał tą jakby ten główny sweter i przy, nie wiem, przyszył z drugiego nowego. Także no to jest na minus. Ale to jest fajne. Nawet nie wiedziałem, że jest taki item, ale to jest spoko. Szkoda, że jest takie krótkie. Super jest to, że można znowu w pełni to zmodyfikować, każdy kolor. I mi się podoba ten koncept tego, tego. Fajna sprawa. Mega. Spoczko. A, to jest... A, inaczej. Myślę, że komuś na pewno się będzie podobać, ale tym kimś na pewno nie będę ja. E, idziemy dalej.
Usuń mi to. Spodnie połatane w kratę taką tą. Tylko pytanie, jak teraz z kolorkami. To można zmienić. To można zmienić, ok. A to? Byłyby prawie, ide- prawie idealne są. Gdyby się dało jeszcze zmienić kolor tych jakby drugich pasków w tym dolnym, to by było już perfekcyjne spodnie. E, ale i tak są super. Widać, że dla V I P-ów je zrobili, nie, nie dziwię im się. Trochę M S P moment, ale no nic dziwnego, bo naprawdę są fajne. Kolejne spodenki są krótkie, więc troszeczkę mi nie pasują do konceptu tego, że już mamy jesień, ale też są ładne. Też są ładne, też można im każdy kolor zmienić. Łącznie z łańcuszkiem, to wcale nie jest takie oczywiste, i paskiem. Super sprawa. Mamy takie buty kolejne, mamy to buty. Nie wiem, jak je nazwać, co to są, trochę takie klapki z pasmami, jakby tymi pas-, paseczkami, takie, nie wiem, takie trochę kroksy, ale nie do końca. Kroksy też mają takie paski, nie pamiętam, jak się nazywa ten typ buta, ale fajny jest. Moment, to to jeszcze zresetuję, żeby mi tutaj o, nie było takie, a nie inne. O. Nie, ej, zmieńcie to. No, także to jest fajne. I tutaj mam pierwszy okazyjny item, takie już w sumie to z halloweenową dynią kapcioszki. Nie da się zmienić koloru tego, e, tej gałązki na dyni. Nie, to nie jest gałązka, tego dzyndzla i twarzy dyni, ale ogólnie są fajne. Ja sobie je wezmę na pewno. Myślę, że nawet w ilości więcej niż jedna. Kolejna rzecz to jest taka czapka. Szczerze szkoda, że nie pasuje do tych włosów, bo pomyślałem, żeby właśnie użyć, bo widziałem, że to są jakieś nakrycie głowy. Może w damskim luczku sobie z niej skorzystamy w takim wypadku. No bo sorry, zbyt bardzo nie pasuje. Za bardzo widać te włosy spod spodu. Ale fajna. Do jakichś krótszych na pewno będzie pasować. Torebka jest śmieszna. Dosłownie jakieś pumpkin spice y, latte i dynia. Myślę, że mega sprawa halloweenowa. A moment, jeszcze tutaj kolorki. Aha, tutaj kolorki można zmienić wszystkie, a tutaj? Hmm, tutaj, tutaj nie. Nie da się zmienić koloru napoju. Warto wiedzieć też, że tak się ma sytuacja. Kolejna rzecz to te skarpety i szczerze fajnie. W sensie podobają mi się, ładne są te skarpety, po prostu. Przedostatni item to jest to. I to jest okazja i to będzie usunięta, a jest mega ładne, więc ja będę to musiał wziąć w wielu różnych wariantach kolorystycznych. I tutaj jest to, o czym mówiłem w moim rancie na to całe MovieStarPlanet, że to jest mega słabe, że takie coś robią właśnie przez to, że jest takie naciąganie jakby na to, żeby kupić koniecznie ten item, no bo zaraz go nie będzie. Tak naprawdę. A to jest duży problem, bo to jest naprawdę ładny item. Jak w ostatnim czasie niewiele itemów. No, bo to wcale nie było takie oczywiste, że będą ładne itemy w motywach. I ostatni to też jest, wydaje mi się, że z tego motywu pasowałoby jakby tutaj konceptem. Taki sweter. Tutaj już nie wszystkie kolorki da się zmienić, ale myślę, że też jest fajny.
Myślę, że całkiem spoczko wygląda, mm, ale chyba trochę nie mój styl. Myślę, że fajnie by pasował do tych spodni na pewno, gdyby troszeczkę zmienić kolor tej kratki. Myślę, że tutaj chcieli trochę taki, w takim koncepcie zrobić podobnym właśnie. Ewentualnie do tego, no bo tutaj jest dosłownie ten sam, jakby ta sama kratka, jeden do jeden. No ale cóż, no nie wszystko, nie wszystkie kolorki da się zmienić. No, ale w miarę fajne. No i to tyle, jeśli chodzi o ubranka, także pora zrobić luczka, moi drodzy. Nie ma co się ociągać i tutaj wydłużać. Lecimy z luczkiem, tutaj lukowaniem tego typu, no. No to tak, na pewno must have'em będzie to, bo to mi się mega podoba. Ja to muszę mieć, dosłownie. Nie ma drogi, żebym ja tego nie miał. I chyba sobie w ten sposób to zrobimy, wiecie? Taki właśnie nie do końca w emerionowych kolorkach będzie ten luczek. Następny oczywiście te spodnie, bo są, no najbardziej mi pasują z tego wszystkiego. A, jest jeden minus tych spodni, nie da się koloru guziczka zmienić. To warto o tym wspomnieć. A może taka dynia trochę? W takich dyniowych kolorach? Nie wiem. Nie, dobra, bez przesady. O, ale taki może, takie możemy zrobić. To mogą być całkiem spoko. Mm, mm-hmm. No, myślę, że całkiem spoko to wygląda. No dobra, to tutaj już mamy to, co najważniejsze tak naprawdę. Więc pora na inne jakieś rzeczy, czyli tak naprawdę wykończeniówkę, jeśli chodzi o luczek. Teraz tak, dopasujemy to sobie pod kolor. Moment, gdzie jest ta paleta? O, a to może zostać białe w sumie. Skarpety fajnie. No i weźmiemy te lacze śmigacze. One całkiem spoko wyglądają. Tylko pod kolor spodni. O. Tutaj w ogóle są jakieś kilkuwarstwowe te. Okej, niech będzie tak. I złote klamerki. Nie mamy tutaj żadnej biżuterii. Mamy to. Ale nie, bo to mi nie pasuje, bo to jest taki halloweenowy trochę. E, to nie chcę tego. Nie ma tutaj żadnej biżuterii, więc sobie biżuterię dorzucimy jakąś tutaj delikatną. Na rękę może chociaż. Co to jest? Hmm. O, no coś delikatnego, <laughs> właśnie tego szukałem. Hmm, a tak na poważnie, znajdziemy coś, czy... No, to jest z truskawkami, to nie. To są muszelki. Oh my god. Nie, co to jest? Nie, to nie jest nic konkretnego. Dobra, to może być. Sobie weźmiemy to i sobie weźmiemy tego kolorku kryształek. I to będzie tyle, jeśli chodzi o biżuterię. Co do urody, no włosy zostają, to wiadomo, ale musimy sobie strzelić jakieś nowe brwi, bo te w ogóle się nie nadają. O, myślę, że spoko sprawa. Okej, niech będą te. Dalej. Makijaż? Myślę, że makijaż jest w miarę spoko. Jakby te, te piegi, które są teraz aktualnie, ale bym może dorzucił jakiś cień do oczu, coś takiego. O.
O, i troszeczkę charakteru jest nadane tej twarzy od razu. Takie coś. O, bo ja lubię takie detale właśnie wrzucać. O, to się gryzie ze sobą. No dobra, to nie. To weźmiemy dla V I P-ów to takie, tego blusza, takiego, w sumie to mój ulubiony. Najczęściej, z, najczęściej chyba ze wszystkich z niego korzystam jakby z tego właśnie. I delikatne te. No i myślę, że fajnie to wygląda. Jeszcze tylko inny kolor paznokciów, żeby paznokci, żeby tutaj pasowały. O, super. I teraz tak, czy tatuaże jakieś? Nie wiem, spójrzmy, co my tutaj mamy. Dodali coś fajnego? Nie, to są w ogóle jakieś kwiatowe, to się nie nadaje. To nie ma opcji. W ogóle nie pasuje. Tygrys jakiś ultra H D. Co to ma być w ogóle? Paskudztwo jakieś. No tylko to by pasowało, ale no nie pasuje mi, sorry. Nie, nie, nie. Nie leży mi do tego luczka. Takie tatuaże, że aż na szyję. Mm-mm. Tak, to bez tatuaży w takim wypadku. No i to tyle, moi drodzy. Oczka, nos i usta sobie zostawiam, bo pasują, fajne są, ale chyba trochę przyciemnię brwi. Ale nie tak o cały ten. Nie tak, żeby były całe ciemniejsze, tylko sobie ręcznie troszeczkę tutaj. O, super. No, benefity bycia V I P-em. Nie ma co, nie ma co. Fajna sprawa bycie V I P-em. No i tak się prezentuje luczek, moi drodzy. Mi się podoba, ja go kupuję. I lecimy na damski sklep, sprawdzić, co tam mają. No dobra, moi drodzy, jesteśmy już tutaj w pańskim sklepie. Damskim sklepie, może nie pańskim, no lepiej, no damski. Damski sklep brzmi o wiele lepiej. I tutaj mamy dwie pary włosków do wyboru. Takie, nie dla V I P-ów, damskie, dwukolorowe i myślę, że są całkiem spoko. W sensie takie są ok, nie są jakieś wybitnie dobre. Jednokolorowo wyglądają o wiele lepiej niż z tym takim dziwnym fade'em. Myślę, że spoko. Całkiem, całkiem. Ale te drugie są o wiele <laughs> lepsze. No kurczę, nie widać je przez skrzydła trochę, trochę tutaj zasłania. To tak sobie zrobimy. Jak to się nazywa? Pumpkin Butter. Fajne są. One są dla V I P-ów. W sensie nie są dla V I P-ów, ale są za dziesięć diamentów. Może w ten sposób. Jak sobie zbieracie, to też je możecie kupić i bez V I P-a. No i ładnie wyglądają. Śliczne są. Więc one z nami zostają już do robienia looka. Bo są naprawdę piękne. Podobają mi się mega. No to w sumie tyle, jeśli chodzi o damską urodę. Czas na ten sklep. Czas na ubrania, moi drodzy. No dobra, jesteśmy w damskim sklepie z ubrankami, więc zaczynamy sweter. Ten sam co u mężczyzn, tylko że no dopasowany do kobiet. Jest bardzo ładny, mega. E, no ale nie będziemy się skupiać, bo już z góry myślę, że nie są aż tak fatalnymi programistami, a w sensie i programistami, i grafikami zakładam, że tak samo się go koloruje jak u mężczyzn, więc tego nie będę sprawdzał. To tak samo jak u mężczyzn i ten sam błąd z poziomymi paskami. To tak samo jak u mężczyzn, tylko że no wiadomo, wszystko dostosowane do kroju. Myślę, że fajnie to wygląda, spoko rzeczy. Tutaj mam coś nowego i kurczę, no rzucają się linie tutaj w oczy. W sensie no gołym okiem z daleka to widać, że po prostu ma jakąś dziwną taką, na każdym łączeniu jest po prostu odznaczona ta linia i to tak no Niby można wybrać jej kolor, dostosowuje się do koloru tła, no ale to słabe jest. Jednokolorowo też się wyróżnia, bo cienie są jakby takie rozcinane. Pomysł fajny, wykonanie paskudne. Absolutnie nie do... Nie, nie wiem, jak żyć, jak żyć. Kolejny itemek, top, również cał-, całkowicie tutaj zmienialny, z fajnymi rękawkami, takimi, nie wiem, takimi dużymi, jakby szerokimi. Fajne. Mi się podoba na przykład. siedem diamentów to dość dużo, ale jest ładny. Może nawet z niego korzy-, może nawet z niego skorzystamy. Z kolei kolejne coś to jest takie coś i to jest okazją. I tutaj też, o ile nie dziwię się, dlaczego akurat to dali na okazję, to w ogóle nie powinno być takiej, <laughs> takiej funkcji, no. Ale no cóż, jest. To jest mega ładne i tutaj można zmienić kolor sobie wszystkiego tak naprawdę, włącznie tutaj z o Boże, tymi dziurkami do przewleczenia tych sznurków i sznurkami i w ogóle kratką i w ogóle wszystko można zmienić i to jest mega. To trzeba przyznać, że tutaj dobrze zrobili i po prostu ładnie wygląda ten itemek. Następna jest sukienka i szczerze nie widziałem jej, chyba nie ma jej na grafikach tych takich, które promowały ten motyw. No nie, nie ma i ja się wcale nie dziwię czemu. dziewięć diamentów za takie coś. No wygląda jak worek trochę taki paskudny. Jest taka krótka niby, a tak naprawdę wygląda jak wór. W sensie, no nawet nie wiem, czemu to jest za diamenty. Ja bym za to dwustu starcoinsów nie dał. Zejdź mi z oczu. Kolejna to jest Cutest in the Patch, to jest ta, to jest chyba ta w ogóle motywowa koszulka, ta taka promująca motyw, bla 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 bla, jap jap jap. I ta też jest średnia, nie podoba mi się. Kolejna rzecz to są te spodnie, tak samo jak u mężczyzn, tylko że dostosowane do kroju damskiego. I one też są fajne, ale tutaj mamy jeszcze takie materiałowo-dresowe jesieniarskie spodnie dla jesieniar. I one też mają w całości zmieniane wszystko tak naprawdę i to jest super. Można dostosować każdy kolorek, każdą kratkę, albo nawet ją usunąć, jak się chce. Kolejna rzecz to jest takie coś i to jest odpowiednik tych krótkich spodni dla mężczyzn, tylko że no to nie są spodenki, to jest, to jest spódnica. Ale spoko wygląda. Koloruje się w ten sam sposób. Kolejne są te buty, te same co u mężczyzn, też fajne, też okej, spoko. Ale kobiety dostały jeszcze coś takiego. Takie, nie wiem, kurczę, ciężko mi to nazwać klapkami, no bo są na koturnie, ale z drugiej strony w ogóle nie ma coś na, nie wiem, kurde, no klapki, tak coś w podobie klapek na koturnie, no okej, I guess. Dwa kolory do edycji, jakaś korkowa podeszwa, no dobra, okej, niech, niech będzie. Okej, okej, MovieStarPlanet, niech będzie. Jest też czapka, czy ona, nie, kurczę, tutaj też nie pasuje, szkoda. Pewnie do tych trzecich włosów, których nie chcę wybierać, pasuje, jak na złość. Jak na złość ten, chociaż No nie wiem. Może też nie. No nieważne. No znowu mamy tą torebeczkę. Też jest fajna, też mi się podoba. Znowu mamy skarpeteczki i znowu mamy te kapcioszki i to jest tyle. To już jest poprzedni motyw. To widać, no odróżnia się. Więc to tyle, jeśli chodzi o damskie ubranka. Dużo to jest po prostu damska wersja tych męskich, ale jest też parę nowych. Także co? Nie ma co tutaj przyciągać. Przechodzimy do otworzenia luczka dla tej e, damskiej damy Movistarki, moi drodzy. No dobra. No to co my tutaj możemy zrobić? Taki pomarańczowy był ten dla Emeriona. Dobra, zacznijmy sobie od spodni. Ja bym chyba wybrał te. I te kapcie do nich. O mój Boże, to będzie taki power move, to będzie takie dobre. To będzie totalny banger, moi drodzy. Eee, dobra, weźmiemy sobie. O, i takie emerionowe, że tak powiem, akcenty dodamy do tych spodni. Tylko może, kurde, może jednak są trochę takie za, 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 za białe. O, coś takiego może by były fajne w takim wypadku. I byśmy skopiowali sobie ten kolorek. Ja go ukradnę. Hash tego kolorku F pięć E dwa D trzy, tak jak widać na ekranie. I go nałożymy na te kapcie. Takie pumpkinowe. Gdzie, kurczę, za każdym razem nie umiem wejść do tego kolor pickera. Jakoś takie to jest trochę nieintuicyjne w takim jest miejscu, że tak jest nie po drodze. Nie, nie po drodze donikąd jest ten kolor picker. To będzie dobry kolorek. Mm, no dobra, i teraz dalej. Co my tutaj możemy wziąć? To albo jakiś sweter. Pumpkin Spice Everything. Kurde, kusi. No chyba ten wybierzemy. Chyba ja będę taki pumpkin spice'owy dzisiaj na Emerii. Taki look, nie wychodzę nigdzie z domu. Nie wychodzę nigdzie z domu type of look. E, jeszcze trzeba oczki zmienić, tą urodę. O, skarpety możemy jeszcze strzelić takie w stylu nie wychodzę nigdzie z domu. W sensie, no żeby, żeby były jakieś skarpety takie w kratę. Gdzieś tam, gdzieś tam w tle. O, kolorek taki jak na tych i super. Okej, no dobra. No i fajnie. Dobra, czy coś jeszcze? Myślałem o tej torebce. Chociaż... A niech będzie, a co? A, a kto, a kto nam zabroni? Kto zabroni tej torebki? O, ten kolorek niech będzie. Okej, dobra. Zielony sobie wybierzemy taki jak mój, że tak powiem. Co ja teraz wybieram? A, łańcuszek, no to trzy złoty musi być. Pasek, oczywiście taki ciemny. O kurczę, nie pasuje mi ta torebka. Przez ten kaptur. No dobra, to będzie bez torebki. Za bardzo mnie to kole w oczy, jak już to zobaczyłem. Już tego nie odzobaczę. Ech, no trudno. A szkoda, bo całkiem fajnie się zapowiadało. No dobra, ale lecimy na urodę w takim wypadku. Tutaj tatuaże całkowicie odpadają, bo to w ogóle się mija z celem całkowicie. O, coś takiego? Nie, to, nie, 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 fu, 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 fu. Hmm, ale takie coś, taki makijażyk. Myślę, że spoko, chyba że sobie wezmę jeszcze trochę O ten, o, ten też jest fajny. Tylko muszę tamten usunąć. Nie, trochę za bardzo się błyszczy ta twarz. A ten? A nie, ten jest taki w ogóle błyszczący, to też odpada. Nie, nie będę robił takiego. Chyba idziemy w takim wypadku po klasyczek gatunku, jeśli chodzi o moje takie luczki. Delikatne piegi sobie zrobimy i takie podkrążone oczy zmęczone. O, dobra, spoko. <laughs> No dobra, bez przesady. Aż, aż tak zmęczona i... No nie, nie będzie. Nie, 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 przesada. E, dobra, to teraz tak, brwi. Brwi, brwi, brwi. A niech będą takie delikatne, zwykłe. O, chociaż nie, zrobimy tak jak na Emerionie. Weźmiemy sobie to troszeczkę jaśniejsze, takie już bliżej koloru e, włosów, ale je ręcznie przyciemnimy trochę. W sensie w sumie takie jak kolor włosów, ale przyciemnione. Okej, i teraz tak, ja muszę zajrzeć do swojej szafy, także ja tutaj nurkuję po oczka inne i mam nadzieję, że coś fajnego znajdę. Nie, to są takie, w sumie to te chainy są spoko, całkiem spoko wyglądają. Te są za jasne, te są takie nie w moim kolorku. Te pasują też w sumie. No, chyba te wezmę. Te dają taki vibe kogoś zmęczonego. Zmęczonego, bo przyszła jesień. Myślę, że to dobry pomysł, żeby je tutaj wybrać. No to w takim wypadku mamy luczek gotowy, moi drodzy. Poza tam, wiadomo, oczkami, noskiem i ustami, no to to jest dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć starcoinsów i szesnaście diamentów. Myślę, że fajnie wyszedł, tak jesieniarsko bardzo, więc ja sobie go biorę i to tyle z tego odcinka. Widzimy się w podsumowaniu i zakończeniu, moi drodzy. Jeszcze sobie strzelę luka tutaj na animację, wezmę sobie profile, ustawię takie pumpkinowe. Mhm. No, ale to już off camera, my się widzimy w podsumowaniu. No dobra, moi drodzy, tak luczki prezentują się na żywo. Myślę, że wyszły całkiem nieźle. Tak prezentują się profile, które zrobiłem off camera. Sobie tutaj poklikałem. Towarzyszą na tych profilach świnki, ponieważ no nie mam nic pomarańczowego, co mógłbym <laughs> dopasować do nich kolorem. No a nawet jak mam kup- miałbym kupić, to nie na evencie halloweenowym. No nie, nie, nie. Na A. Nie, to nie będę... To dosłownie ma być jakiś szkielet i koza, to nie, to się nie nadaje do zrobienia w pomarańczowym kolorze. Chyba że to labubu. Nie wiem. Może? Ciężko mi powiedzieć. Wracając, tak wyglądają. Myślę, że wyszły całkiem fajnie. Mają w sobie coś takiego emerionowego mimo wszystko, jakieś takie akcenty, ten zielony. Przede wszystkim oczy i uroda takie są, no, no ja tak prawie zawsze robię tą urodę, także do takich powiedzmy klasycznych luczków, także no tutaj myślę, że fajnie to wyszło. Myślę, że myślę, że całkiem nieźle i myślę, że mimo wszystko idzie poznać, że to ja, mimo że w ogóle innych kolorach. Tak jak ostatnio w sumie na start tej jesieni też takie kolorki, te takie, ja, ja nawet nie wiem jak je nazwać, takie wyszarzałe. No macie teraz na ekranie, no.
E, właśnie w takich kolorkach. Także mam nadzieję, że Wam się luczki spodobały, bo mi się podobają bardzo. Myślę, że zrobiłem kawał dobrej roboty. Dobrej MovieStarPlanet roboty. Banger totalny. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy też zrobiliście sobie jakieś fajne jesienne luczki. I czy w ogóle planujecie, bo w sumie to już w tym momencie to jest Halloween, zaraz będę musiał robić halloweenowe, ale nie chciałem przegapić tego motywu, bo jest naprawdę fajny, fajny, taki przyjemny po prostu. Tak właśnie przed Halloween, a, a już, a już właśnie w takiej jesieni. No, ja to jeszcze przed Spooky Monthem, przed Spooktoberem nagrywam, wy już to będziecie oglądać w Spooktoberze najwcześniej, także no ja mam, ja mam trochę lepsze wrażenia. I taki klimacik, że tak powiem, jesienny, nie halloweenowy. No dobra, nie przedłużając, jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenie. Standardowo zapraszam Was na mojego Instagrama i oczywiście Discorda. Jakbyście chcieli wejść, coś tam trochę sobie ze mną popisać, a dowiedzieć się o czymś wcześniej, na przykład o tym odcinku, że będzie właśnie o takiej tematyce, to zapraszam. Linki standardowo w opisie. Czy coś jeszcze mam Wam do powiedzenia? Chyba nie, moi drodzy. Mogę Wam co najwyżej kolejny raz w tym zarówno podsumowaniu, jak i zakończeniu podziękować, że <laughs> obejrzeliście do końca. No i co? Zobaczymy się za tydzień tak naprawdę. No dobra, już Was dłużej nie trzymam. Do następnego, moi drodzy. Cześć!